Siema, witam wszystkich. Dzisiaj wam pokażę motor K X D sto dwadzieścia pięć sześćset dwanaście Pro. Moja opinia, no i wrażenia z jazdy. Zapraszam wszystkich do oglądania. Zaczniemy od tego, jak wygląda motor. Wygląda super, nieźle, naprawdę. Nie wstyd jest takim czymś podjechać na przykład do kolegów czy coś, nie? Kolejna rzecz, bodajże nie da się go zarejestrować, więc to jest minus, ale nie ma chłodnicy. Więc, y, jest chłodzony tylko powietrzem, więc w lato maks dwie godziny, myślę, jazdy. Bodajże maksymalna prędkość podana przez producenta to jest sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mi na spokojnie przy wadze, no właśnie jak mówiłem, coś koło sześćdziesięciu kilogramów, udało się rozpędzić osiem dych i to taką pod lekką górkę, więc na spokojnie możecie sobie czasami pocisnąć tym. Od razu mówię, że to nie jest motor dla profesjonalistów, bardziej dla amatorów, którzy dopiero zaczynają jeździć, takich jak ja. Kolejna rzecz, ile pali? Pali coś koło dwóch litrów na sto, więc bardzo polecam. Kupujecie karnister, nie, do niego pięć litrów, dwadzieścia złotych i wam starcza na dwa trzy tygodnie. Więc jest spoko, to jest wielki plus, bo mało płacicie za benzynę. Pierwsze rzeczy, które mi się zaczęły psuć, ale to eksploatacyjne bardziej, no to dwie linki pękły i... No i łańcuch trzeba naciągać, ale no łańcuch, no to wiadomo, to są rzeczy, które się każdemu dzieją, więc tutaj na razie nie było jakichś większych. A i jeszcze raz mi się z tyłu opona przebiła, ale miała dętkę w środku, więc wymienił mi gumolep, nie? Fajnie, brzmi trochę za głośno, zaraz wam dam dźwięk. Waga to około siedemdziesiąt kilogramów, mi się tak wydaje. Motor fajnie chodzi, fajnie wszystko tutaj gra, biegi się zmieniają, nóżki mi się nie połamały, bardzo wam wszystkim polecam. Link do ogłoszenia, w którym sprzedaję go za dwa tysiące sześćset złotych, jest w opisie. Jeżeli zostanie sprzedany, no to wiadomo, już nie będzie tego linku, więc szybko sprawdzajcie. Zapraszam was do subskrypcji i do oglądania poprzednich filmików. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, pisz w komentarzu. Masz wiele pytań, pisz na D M na Instagramie. Cześć!